Kleiłam dziś dla taty białe Porsche całe waty. Mama je narysowała,
A ja
potem wyklejała.
Dokleiłam jeszcze
koła i do taty mego woła. Tato, ja ci auto daję, pojedziemy w obce kraje.
Czy on jest ze szkła? Dlaczego raz jestem nieśmiała, a potem to brykam aż wstyd? Co powie tata? Co powie tata? Co tata mi powie, co na to odpowie mi dziś? Co powie tata? Co powie tata? Czy znów się wykręci, czy dziecko zniechęci, czy nie?
Mój kochany tata, cisza mi kilka słów, zawsze mi pomaga, prawdziwy z niego wzór. On przytuli mamę i buziaki śle, wcale się nie wstydzi mówić kocham cię. On przytuli mamę i buziaki śle, wcale się nie wstydzi mówić kocham cię. Mój odważny tata, on wszystko chyba wie. Zwiedzi już pół świata, zabierze mnie tam też. On mi wskaże gwiazdy i pokaże szczyt. Jeździć na rowerze mnie nauczył mig.
On mi wskaże
Gwiazdy i pokaże szczyt. Jeździć na rowerze mnie nauczył mig.
Tata jest potrzebny, żeby przybić gwóźdź. Tata jest potrzebny, by na spacer pójść. Tata jest potrzebny, by przytulić mnie i bajkę opowiedzieć, gdy oczy klei sen. Bo tata, tata, tata potrzebny bardzo jest. Gdy kiedyś spotkam lwa, to Uratuje mnie, bo tata, tata, tata potrzebny bardzo jest. Gdy kiedyś spotkam lwa, to on uratuje mnie. Tata jest potrzebny, żeby... Tata jest potrzebny, by lizaka dać. Tata jest potrzebny.